Buenos dias, amigos. Drugi dzień tutaj w tym, w tej wioseczce i wybieram się, aby przygotować Aniusi śniadanko. A potem się gdzieś wybierzemy w jakieś fajne miejsce. Najpierw śniadanko. I już jesteśmy w drodze, aby przygotować śniadanko. Po śniadanku będzie huśtaweczka. A teraz musimy przejść przez ten wiszący, długi most. Pomalutku. Buja się trochę. O. Aniusia, nie bujaj tak mocno tam z tyłu. Ojejku. Niusiuś. Nie bujaj. O. Dobra. Tu jest nasza kuchnia. Ja zwariuję. Tutaj te pięć kroków jechali samochodem, żeby tu podjechać. Idziemy zobaczyć, co tu będzie. Właśnie przygotowałem Aniusi śniadanko. Aniusia już siedzi. Ale i tak ją zawołam jeszcze raz. Aniusia, śniadanko gotowe. Coś tu robiło takie odgłosy. Siedzimy sobie przy śniadaniu, a tam poleciał czarny ogon. Nie wiem, czy go teraz jeszcze dojdzie. O nie, nie zwiewaj. O, widzicie gościa? Zobaczcie, jak się na mnie patrzy tu. O, tak hałasował tutaj, robił odgłosy. I teraz cię mam. Jemy sobie spokojnie śniadanko, a ten gościu tu się skradał.
Okej. Fajny zwierzaczek. No dobra, idę do Ani z powrotem. Może dzisiaj nakręcę jeszcze te małe, chyba kalibry się nazywają te małe ptaszki. Malutkie ptaszki. Szybko latają. Ciężko je nawet nakręcić. No dobra. Idę dalej jeść. Właśnie zjedliśmy śniadanko. Teraz idziemy do domku. I potem się wybierzemy na dłuższy spacerek. Ania dzisiaj mówiła, że dzisiaj moje śniadanie tak y, średnio się udało, że już y, pyszniejsze gotowałem, przygotowywałem śniadania. Y, jutro się po, postaram jakoś to urozmaicić. I po drodze do, na, po drodze do naszego domku e, zauważyliśmy też małpkę na drzewie. Zobaczcie, jak sobie tam u góry sobie spaceruje. Mała czarna małpka. No już do Ani właśnie mówiłem, że w Kostaryce to nie musisz chodzić do żadnych parków, <laughs> tylko wystarczy trochę się od... O, zrzuciła coś. Mówiłem, jak liście spadają, albo coś jakieś... O, prawie spadła ta małpka. Widzieliście? I skoczyła na drugie drzewo. No dobra, zostawimy ją w spokoju. Bo tu jeszcze taka pani na dole też nie może chyba jej dojrzeć. Patrzy tam do góry, patrzy, zobaczcie. Ona tu stoi, patrzy do góry. Chyba nie może jej dojrzeć. Okej, idziemy. Zaczęło u nas spadać. Następny tropikalny deszczyk. Ale już widzę, że się rozjaśnia. Chwilę popada. A za chwilę wyjdzie słoneczko i będzie wszystko całkiem fajnie. I wtedy wyruszymy na nasz spacerek.
Zobaczymy, czy wulkanu na pewno dzisiaj też nie widać. Jest tak pochmurno. Nie. Nie ma wulkanu. Ruszyliśmy w drogę. Udało mi się Aniusię namówić na spacerek. Dwa kilometry w jedną stronę. Przy tej niebezpiecznej drodze. Wiesz, że tu musimy iść ulicą, bo padało i jest błoto tutaj na tym poboczu. Kostarykańskie krówki. Proszę zobaczyć, różne kolory. I grubsze i chudsze. Jesteśmy pięć minut w drodze przy tej ulicy. Odkryliśmy następną restaurację El Novillo del Arenal. Nawet mają krówkę przed restauracją. Ładny ogródek. Tam chyba z tyłu jakiś stawek. Nie wiem, czy to należy do tej restauracji. Tam są ławki. Tutaj zobaczcie, ktoś oferuje tutaj, ma swój jakiś taki kawałek lasu i ten las prowadzi do wulkanu. I można tutaj sobie kupić bilet i wtedy iść tam w stronę wulkanu albo jechać na koniu. Tutaj tam liście zamiatają z tych, z tej skały, żeby woda lepiej spływała na pewno. A tu zaraz jest przy ulicy. A, rozpadało się. Chyba będziemy musieli się gdzieś trochę schować tu pod drzewem. Przeczekać chwileczkę.
Jak tak sobie idziemy, to mi się przypomina nasz spacer w Jaco. Wtedy szliśmy chyba siedem kilometrów z tej Hermosa Beach do Jaco. Co sobie tak nogi obtarliśmy i tak dalej. I wtedy było gorąco, o Jezus. Teraz się przyjemnie idzie, muszę powiedzieć. No i nie mamy tak daleko. Tylko trochę kropi teraz. Po południu na pewno będzie słonecznie. Doszliśmy do naszego celu. Termalne baseniki. Podgrzewane przez wulkan, którego dzisiaj nie widać. Dzisiaj będziemy mieli lepsze miejsce na pewno. Zaraz sobie poszukamy jakichś miejsc. Odkryliśmy tutaj dużo takich fajnych termalnych wanienek. Zobaczcie. Gorący tutaj strumyk. Aż paruje. Ale kiepsko tu przejść. Pełno kamlotów w wodzie. Teraz musimy gdzieś usiąść tu. I znaleźliśmy sobie podgrzewaną wanienkę. Jest całkiem fajnie. Na razie nie pada, a w razie co to siedzimy tutaj pod drzewkami. Grzejemy się. Nie ma dużo ludzi. To jest ta druga część tej rzeczki. Eee, tu już raz byliśmy, po drugiej stronie. Ale tam trzeba było się trzymać po prostu, bo było takie ciśnienie tej wody, a tutaj jest spokojnie, można sobie fajnie się wygrzać w tym baseniku termalnym. Ach, jak dobrze.
Przestało padać, trochę się wypogodziło. Już tu siedzimy chyba, nie wiem, z dwie godziny. Jest super, ale jest coraz więcej ludzi. Zobaczcie. Turyści przyszli. Mi czapka moja wpadła do wody. Ja siedzę tutaj w mokrej czapce. Ale jest naprawdę ekstra. O, trochę tu zjeżdżam. Ale opłacało się iść te dwa kilometry, żeby znowu sobie tutaj posiedzieć troszkę w tej pięknej, cieplutkiej, termalnej wodzie. O, jest ekstra. Aniusia też tu siedzi przede mną. O, zobaczcie, jak sobie siedzi. To moje nogi ma, może się w razie co złapać. Nie? Żeby mi nie odpłynęła, to ją wtedy tymi nogami tak op, złapię i ją trzymam. To jest moje ulubione miejsce. Dobrze, że mamy tak w miarę blisko do tego miejsca. Tam z naszej wioseczki. Właśnie wyszliśmy z wody. Jest coraz więcej ludzi, to już się tak głośno zrobiło. Wiecie, jak przyszliśmy tutaj rano, to byliśmy prawie sami, było elegancko. A teraz taki harmider, pełno tych turystów. E, idziemy do domku, napijemy się trochę, zjemy obiad, potem może pójdziemy na basen albo jeszcze coś wymyślimy, zobaczymy. Ale jak mówiłem, na tym, tutaj na tym zadupiu to nic nie ma takiego, żeby tutaj coś specjalnie robić. Zobaczymy. No już wracamy tutaj przy drodze, zobaczcie, mówimy, coś kolorowego leży, jakiś ten, a myśleliśmy, że jakaś, jakaś bransoletka czy coś, a to wąż. Zobaczcie, kolorowy wąż. Ale myślimy, że ktoś go chyba przejechał, bo taki jest spłaszczony, flaczki wyszły, ale fajne miał kolory. Mały wężyk. No tak, przynajmniej nie pada. Nawet trochę słońce świeci. Wypogodniło się trochę.
Wróciliśmy do domku. Super spacerek, super kąpiel w tych termalnych basenkach. A teraz e, coś zjemy. Przygotowaliśmy obiadek. Tak to właśnie kolorowo wygląda. Jak zwykle nasz obiadek kolorowy. I teraz sobie zjemy. Nie uwierzycie, moi drodzy. Wyszło słońce i idziemy na basenik. Mam ręcznik, kawkę, fajny kubek, kwiatuszki i lecimy na basen. Idziemy na skróty. O, teraz tu idziemy na skróty. Zobaczcie. Z naszego domku. Tam jest nasz domek. A my sobie idziemy tu. Elegancko. I już jesteśmy na baseniku. Proszę bardzo. Wczoraj to były te dwie rodziny kostarykańskie. Było trochę głośno. A dzisiaj? Hmm, cały basenik dla nas. Leżaczki, foteliczki. Tylko zauważyłem, że wodospad nieczynny. Ale poza tym jest super. Może włączy później ten wodospad. Zobaczymy. Gdzieś tutaj teraz sobie zrobimy leżaczki. Fajnie ustawimy. I wtedy wskakujemy do wody. Wiecie, co się stało? Ania mnie wepchnęła do wody. Ja sobie stoję, obserwuję, bo myśleliśmy, że tam coś w tych drzewach, jakieś małpki, czy coś chodzi. Ania podchodzi, łup, i wleciałem w okularach wszystkich, chyba w czapce miałem wszystko, wszystko mokre. Oj, Aniusia, Aniusia. Tak sobie tu pływam i myślę, że to jeszcze tylko trzy dni do Wigilii. Do nas przyjedzie nasza ukochana córeczka i będziemy tutaj razem. I czytałem, że tutaj w Kostaryce Wigilię obchodzi się o dwudziestej czwartej w nocy. Także dwudziestego czwartego grudnia o dwudziestej czwartej w nocy e, się otwiera prezenty i się zaczyna dopiero Wigilię. Także my też tak zrobimy, ponieważ nasza córka przyleci dopiero wieczorem o dziewiętnastej czy dwudziestej i o dwudziestej czwartej sobie zrobimy Wigilię. Tak jak tutaj się w Kostaryce świętuje w ten sposób.
To już niedługo. Feliz Navidad. Znowu ulewa. Ja wam powiem, tutaj to jest pogoda. Rano lało, w południe trochę słońce wyszło, a teraz znowu leje. No nic, trudno, tak już tu jest. W tym rejonie, gdzie jesteśmy. Ale ulewa u nas. Już dzisiaj chyba nigdzie się nie wybierzemy. Niestety leje, wieje. Kiepska pogoda. No nic, jutro będzie lepiej, mam nadzieję. Do zobaczenia do jutra. Trzymajcie się.